Dzień dobry, dzień dobry. Przepraszam dziś za opóźnienie. Zamiast jak zawsze wstać o piątej. Niestety grypa powoduje, że człowiek ledwo żyje, ale jak już się zwlekłam, to nagram oczywiście dla Was wyzwanie tego tygodnia. Słuchajcie, jak to u Was jest z planowaniem? Okazuje się, że kiedy jesteśmy w relacji, planujemy coś razem, to mamy też takie poczucie sprawstwa. Czy Wy w ogóle planujecie wspólny czas razem? Czy dla Was to jest normalne, że spędzacie razem czas? Słuchajcie, okazuje się, że świadome planowanie to nie to, że Wy nie jesteście spontaniczni. Nie, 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 nie. Wy właśnie planujecie czas na to, żeby być spontanicznym. Więc super, kiedy codziennie wieczorem macie przestrzeń, że siadacie razem bez telewizji, telefonów, wszystko jest odłożone i na przykład rozmawiacie o swoim dniu dziesięć piętnaście minut, może pół godziny, e, mało. Zobaczcie, ile to jest piętnaście minut, gdy nic Wam nie gra i nie buczy w tle. Mega ważne jest planowanie, słuchajcie, wspólnych randek. Przynajmniej raz w tygodniu powinien być czas dla Was, dla Was jako pary. I ja nie mówię, że od razu musicie wychodzić. Super, super, jeżeli możecie sobie raz w tygodniu pozwolić na to, żeby gdzieś wyjść z domu bez dzieciaków. Ale jeżeli jest to niemożliwe, zaplanujcie randkę w domu. Tylko wtedy właśnie albo możecie sobie zaplanować, że celowo oglądacie jakiś film, na który się wcześniej umówiliście, albo że jest to randka w sypialni. Czy to ma być od razu planowany seks? Niekoniecznie. To może być taki czas, gdzie jeżeli poczujecie się, że jest miło, fajnie i swobodnie, to ten seks może się pojawić. A może być to po prostu taki czas, kiedy Wy nawzajem się masujecie, dotykacie, rozmawiacie, czytacie sobie e, książki, gracie w jakąś grę, ale przynajmniej, słuchajcie, raz w tygodniu. Mega ważne jest, żeby przynajmniej raz na kwartał gdzieś sobie wyjść jako para, zaplanować sobie coś, czego nie robicie na co dzień. Taka wasza odskocznia. Przepraszam, ale <laughs> przeziębienie mnie, mnie dobija. E, więc jeżeli sobie gdzieś na, na ten raz na kwartał wychodzicie, jest ekstra. E, zaplanujcie sobie przynajmniej dwa wyjazdy bez dzieci. Nie muszą być jakieś super długie i dalekie. Weekend e, razem, we dwoje. E, to jest bardzo, bardzo ważne, bo ten czas, który spędzacie razem, to to jest czas, kiedy świadomie budujecie swoją relację. Więc planowanie w relacji ma mega, mega ważne znaczenie. Dobra, jaka jest myśl na dzisiaj i zadanie na dzisiaj? Myśl na dzisiaj. Potrafimy planować i mamy poczucie kontroli nad naszym wspólnym życiem. Zobaczcie. Potrafimy razem planować i mamy poczucie kontroli. A co wtedy, gdy plany pójdą w łeb? Czasami idą w łeb. Życie, życie jest różne, ale ważne jest, że jeżeli zaplanujecie ten swój czas raz w tygodniu, to nawet jeżeli jedno, tak jak ja, jest w tej chwili chore, to i tak spędzacie go razem. Nie wyrzucacie wtedy sobie na przykład telefonów czy innych rzeczy. Nie mówicie, a jesteś chory, chora, to No to przełóżmy ten, ten nasze cotygodniowe spotkanie. Nie, nie, nie. Jak jest wasze cotygodniowe spotkanie, to ono jest. Nie zawsze trzeba się kochać, ale spędzanie czasu razem jest mega ważne. Dobra, czyli ta myśl na dzisiaj to planujecie i dzięki temu wasza relacja jest bardziej stabilna, przejrzysta, klarowna. A zadanie na dzisiaj. Opisz jedną rzecz, którą wspólnie zaplanowaliście. I teraz jeżeli do tej pory na przykład nie planowaliście razem albo planowaliście razem wakacje, to macie pole do popisu, możecie zaplanować sobie kolejną randkę, możecie zaplanować sobie dzień w tygodniu, który jest dla Was, możecie zaplanować sobie godzinę, kiedy siadacie sobie i rozmawiacie. To może być czas zaraz po obiadku, to może być czas, kiedy położycie dzieci. Ważne jest, żebyście mieli tą przestrzeń dla siebie, dla rozmowy, bez telewizora, bez telefonu, po prostu wy razem. Dobra, na dzisiaj to tyle. Do kolejnego dnia. Postaram się zaraz nagrać, bo nie wiem, jak się będę jutro czuła. <laughs> Buziaki.